Dziedzictwo kulturowe. Hasło wrzucone w wyszukiwarce Google daje ponad dwa i pół miliona wyników. Zamki, stroje ludowe, instrumenty, pomniki. Co mają ze sobą wspólnego? Czym tak naprawdę jest dziedzictwo? Kto je tworzy i w jakim celu? Te pytania stanowią dziś fundament działalności badawczej studiów nad dziedzictwem. Dziś pokażemy, jak miasto staje się dziedzictwem. Jak dziedzictwo jest produkowane na potrzeby ludzi, którzy potem je konsumują, na przykład jako turyści zwiedzający chociażby muzea. Zastanowimy się także, bazując na przykładzie Muzeum U J, czy muzeum to tylko przestrzeń eksponowania zbiorów, czy też także i ważna przestrzeń budowania tożsamości, nie tylko akademickiej.
Jesteśmy w Nowej Hucie, a dokładnie na Alei Róż. W miejscu historycznym, w miejscu uznanym za zabytek. To miejsce specyficzne. Kiedyś tutaj stał pomnik Lenina. W latach dziewięćdziesiątych był to plac zabetonowany. Tutaj dzieci jeździły na deskorolkach, na hulajnogach, organizowano koncerty. Ale ostatnio mieszkańcy postanowili wziąć sprawy w swoje ręce i stworzyć tutaj salon odtwarzający pomysł na Aleję Róż z pierwotnego planu. Dlaczego taki salon? Ze względu na brak zieleni, ze względu na potrzebę odpoczynku i relaksu, nie w betonowej pustyni. I właśnie dlatego tutaj jesteśmy, żeby pokazać, co można robić z dziedzictwem. Z dziedzictwem, które jest nasze, które bierzemy w swoje ręce oddolnie i które jest przedmiotem nieustannej zmiany i transformacji. Krytyczne studia nad dziedzictwem właśnie tym się zajmują. Jak tworzymy dziedzictwo, kto za to odpowiada i właściwie po co to robi. Chcemy Wam dzisiaj opowiedzieć o dziedzictwie na przykładzie Nowej Huty. Nowej Huty, która przez całe lata była uważana za trudne, dysonansowe, kłopotliwe dziedzictwo. Czy coś zmieniło się, jeśli chodzi o strukturę domów, o architekturę? Nie. Zmienił się stosunek ludzi do dziedzictwa. Zapraszam na spacer po Nowej Hucie.
Istotą krytycznych badań nad dziedzictwem jest uwzględnienie współczesnej dynamiki wielu zjawisk społecznych. Dla grupy badawczej Critical Heritage Studies Hub, projektu flagowego priorytetowego obszaru badawczego Heritage, jest to mobilność jako motor zmiany kulturowej i intensywnej reinterpretacji przeszłości.
Zajmujemy się badaniem dziedzictwa kulturowego w kontekście mobilności i perspektywy multisensorycznej. Co to oznacza? Oznacza to, że badamy praktyki związane z dziedzictwem kulturowym osób, które się przemieszczają, na przykład turystów, migrantów. Uwzględniamy w tym wszystkim perspektywę naszego ciała, doznań naszego ciała, koncentrując się na smaku dziedzictwa, na jego zapachu, na dotyku, a także na tak zwanej kinestetyce, czyli ruchu naszego ciała, który wiąże się właśnie z naszym zaangażowaniem w dziedzictwo kulturowe. Próbowanie lokalnej kuchni jest bardzo często pierwszą formą poznawania dziedzictwa kulturowego innych krajów, innych kultur. Pizza kojarzy nam się z Włochami, bagietka z Francją, sushi z Japonią, a pierogi ruskie z Polską. Znajdujemy się w centralnym barze mlecznym przy Alei Róż w Nowej Hucie, który jest oczywiście elementem kulturowego krajobrazu tej dzielnicy Krakowa. Bar ten odwiedzają często turyści celem spróbowania polskiej kuchni. Kompot, kanapka z twarożkiem, pierogi z truskawkami czy kaszanka to dla wielu z nas smak e, dzieciństwa. Dla turystów natomiast jest to doświadczenie jakiejś egzotycznej kuchni, bardzo często niezjadliwej. To pokazuje, że nie ma jednego dziedzictwa, dziedzictw jest wiele i o dziedzictwie kulturowym powinniśmy mówić w liczbie mnogiej, jako dziedzictwa, a nie jako dziedzictwo.
Znajdujemy się w zabytkowym budynku dawnego kina Światowid. Obecnie to Muzeum Nowej Huty, oddział Muzeum Krakowa. To miejsce wyjątkowe, bo łączy w sobie dwa pojęcia: pojęcie zabytku i pojęcie dziedzictwa. Nie każdy zabytek jest dziedzictwem i nie zawsze dziedzictwo musi być zabytkiem. Kiedy myślimy o zabytkach, myślimy przede wszystkim o ich ochronie, o tym, żeby utrzymać je w takiej formie, w jakiej je otrzymaliśmy z przeszłości. Dziedzictwo natomiast jest czymś kreatywnym. Wykracza poza to, co zapisane w konwencji UNESCO z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Buduje naszą tożsamość. W studiach nad dziedzictwem zastanawiamy się, co właściwie stanowi, że wspólnota wybiera z określonych zasobów przeszłości pewne elementy, tak aby na bazie wolnego wyboru określać swoją tożsamość, budując ją także dla przyszłości. Krytyczne studia nad dziedzictwem prowadzone są przez badaczy reprezentujących różne dyscypliny. Dzięki tej synergii możemy lepiej rozumieć świat. Staramy się badać procesy międzykulturowe, procesy, które mają charakter zarówno globalny, jak i lokalny. Prowadzimy je jednocześnie w formie autorefleksyjnej, zastanawiając się też nad rolą badacza w świecie, nad naszą odpowiedzialnością jako naukowców, którzy mają prowadzić do dialogu.
A co tworzy dziedzictwo uniwersyteckie? Czy jest ono ważne dla innych? Jaka jest jego rola w budowaniu dialogu międzypokoleniowego i międzykulturowego?
Rolą Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego jest nie tylko dbałość o zgromadzone w muzeum obiekty, ślady przeszłości w materialnym jej wymiarze, czyli obiekty, sztuki, instrumenty naukowe. To także działalność upowszechniająca, działalność zabezpieczająca, to także działalność taka rewizyjna i refleksyjna. Praca muzealna to praca badawcza również, to praca odkrywcza, to praca naukowa. Nie zawsze jednak w samej instytucji muzealnej czy w samej jednostce muzealnej, jak w przypadku naszej struktury, wszystkie narzędzia są dostępne, bądź też doświadczenia wszystkich dyscyplin. Dlatego tak istotnym jest możliwość działania w ramach struktur Uniwersytetu Jagiellońskiego i w ramach środowiska interdyscyplinarnych badaczek i badaczy. Dzięki współpracy z różnymi dyscyplinami, przedstawicielami różnych dyscyplin naukowych, korelacja doświadczeń, które my posiadamy, potrzeb i chęci, daje naprawdę duży potencjał, duże możliwości. Działania w ramach Krakowskiej Trasy Akademickiej pozwalają nam między innymi na realizowanie tych aktywności związanych z budowaniem narracji wokół historii uniwersytetu. Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego, które tworzone było po drugiej wojnie światowej w określonym kontekście, w określonej sytuacji i z określonych potrzeb również, nie oddaje nam dzisiaj zapewne możliwości pokazania pełnej ścieżki do prezentacji historii uniwersytetu i wszystkich wątków. A dzięki projektom badawczym, w tym między innymi projektowi flagowemu Critical Heritage Studies Hub, mamy możliwość w ramach Krakowskiej Trasy Akademickiej właśnie podjąć się nowych działań związanych z budowaniem narracji wokół przeszłości uniwersytetu, a także teraźniejszego jego działania. Możemy poddać rewizji pewne elementy naszej historii, tworzyć nową ofertę, nie tylko w postaci wystaw, ale także w postaci warsztatów, czy też ścieżek edukacyjnych, bądź sesji naukowych i popularno-naukowych. To jest jak najbardziej właściwe miejsce, żeby taki rodzaj działania podjąć. Ta narracja może się odbywać na różnych zasadach, w różny sposób i też pod różnym kątem może pozwalać nam postrzegać i przyswajać naszą przeszłość.
Badania nad dziedzictwem są bardzo mocno osadzone w codziennym doświadczeniu każdego człowieka. Dziedzictwo jest wszędzie i tworzy je każdy z nas. Dzięki niemu dużo lepiej możemy zrozumieć współczesność. Interpretacja dziedzictwa kulturowego bowiem dostosowana jest do realiów dzisiejszego świata i potrzeb współczesnych ludzi. I jak wskazują przedstawiciele krytycznych studiów nad dziedzictwem, samo dziedzictwo kulturowe należy do teraźniejszości, a nie do przeszłości.